Siemanko, siemanko, ja jestem LagodnaOwca, a dziś pogramy sobie na Skywarsach. Dziś taki odcinek bez S Norberta, ale na Skywarsach pogram. Pierwsza arena, nie wiem jaką zagram, ale zagram. Ale ok. I pójdziemy sobie na Chaos jeden. Weźmiemy sobie klasę Predatora i gadżet, rakietkę i zaczynam grać. sześć sekund. Dobra, zaczynam rękę. Tajfun, bardzo ładnie się zapowiada. O, już ktoś zginął. Kolejny. Coś szybko się, się zabijają. No, przesunęło mi się. Dobra. Lecę na środek już. Przepraszam was za taki głos dzisiaj, ale poprawię się i będę może miał lepszy. Jeszcze mam katar, przepraszam. Uuu, dobry mieczyk się trafił. Tylko jakaś taka lepsza klata bym, bym potrzebował. Lepszą klatę, nie lepszą klatę, co ja mawiam. O, chcę go teraz. O, tam jest jakiś gościu. Nie wiem, czy go sklepie. A i nie śmiejcie się ze mnie, bo ja takie lagi mam. I mogę podedać. Tylko gdzie ten gościu teraz? What the ever? O, jednego. Takie say what? Ale jest dobrze, na razie jest dobrze. Jeden. Chociaż jeden. Później jeszcze sobie dorobię, nagram odcinek z pokazywania klas i z takimi różnymi rzeczami. Ależ co tu się stało? Rakietka pomoże. Dobra. Nie, kolejny snajper.
No nie, przepraszam was za tą arenkę, ale będzie lepiej. Pogramy sobie zaraz na kolejnej arence, jeszcze dwie do końca. Zobaczymy sobie tutaj, pójdziemy na obozowisko. Obozowisko jeden, nawet fajna arenka. Ale są lepsze, takie jak rdzeń. Takie różne rzeczy. Szkoda, że już rankedowych nie ma arenek, ale szkoda. Właśnie, po propos rąk. S. Norbert był na Diament jeden. Miał diament jeden na siódmym miejscu i e, kończy M R Kondi. M R Kondi, przepraszam. Dobra, dwadzieścia sekund. Zaraz jeszcze jest pełna ręka. Dobra, sześć sekund. Proszę, żeby taki koniec rozumu się trafił. Nawet jak się nie trafi, to będzie tak i tak dobrze. Protection jeden. A propos tego serwera, będziecie mieć link w opisie. Do takiej itemy się cienkie trafiły. On tutaj ten spyk, ten na środeczek, tam coś jeszcze jest. Oj, fokus. Nieładnie, no takiego fokuska, fokuska. A, dobrze, przepraszam was. Zostałem kolejną arenkę. Otworzymy sobie jedną skrzynkę dusz. Zobaczymy, co wypadnie. Topór strażacki, bardzo ładnie. Zagramy solo i może jest, o, nie wiem, czekamy sobie, o, orbitę pójdziemy sobie. Gadżet weźmiemy i weźmiemy sobie tutaj.
Jestem mało mówny, ale później będzie tak lepiej, bo jestem trochę chory i później sobie zagram na Halloween, też nagram odcinek z, może z Norbertem albo sam, ze Skywarsów albo z czegoś innego. Coś długo tutaj mi wyszukuje. Znaczy nie wyszukuje, ludzie nie chcą wbijać. Jeden, już dwóch, dwóch wbiło. Dalej wbijać. Dobrze, jeszcze jeden gościu i możemy zacząć arenkę. Dalej. Jest jeszcze ostatni gościu. U, jeszcze trochę wbiło. Pójdziemy sobie tam po skrzyneczkę. Nie, przecież to jest moje po... Coś dziwno. Arenka. Ale... Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No nic nie zrobisz. Pierwsza arena. Znaczy, przepraszam, pierwszy odcinek w no, moim, na moim kanale. I jutro jeszcze będzie z... Będą lepsze odcineczki. Jeszcze będzie z Annihilation odcinek. Może jutro. Albo jeszcze dzisiaj wieczorem. Przepraszam was, ale to już ostatni, ostatnia arenka na dziś. Były trzy. O, widzimy gościa jednego. Tutaj lecimy na niego. Oj. Tu trzeba uciekać rakietą. Uciekanie to jest nawet dobry pomysł, żeby uciekać. Przecież to jest moje. Dobrze. Tutaj ręka to jest słaba moja, przepraszam. To było cienkie. Dobrze, jest skrzynka, na której gościu poszedł. Jakiś... Ale... Oj.
Restart. Jeszcze powiedz, że tutaj był. No nie, przecież to ktoś miał. Oj. No to tak będzie. Kurde, straciłem. Shit. Dobra, uciekam.